Szkoła pusta, pracownie puste, uczniowie na tak zwanym zdalnym. Także ci, którzy uczą się w szkołach branżowych pierwszego stopnia, czyli w dawnych zawodówkach. A oni przecież również uczą się zawodu, praktycznie. Na przykład trzy adeptki fryzjerskiego fachu, które na swoje praktyki nie uczęszczają, podobnie jak uczniowie w całym kraju. Praktyczna nauka zawodu jest zawieszona przynajmniej na razie do 29 listopada.
Szkoła nic nie wie, bo żadnego pisma nie dostałam ani ze szkoły, ani z cechu, że nie mogą. No ale jest taka sytuacja, jaka jest, to lepiej dzieci do domu.
Czy jednak zawsze do domu? Okazuje się, że niekoniecznie, bowiem młodzież, szczególnie ta pełnoletnia, bywa zaradna.
Podjęli pracę na umowę zlecenie, tak? Nikt tego nie zakazał. Prawda? Oni są dorośli, mogą decydować.
I jak się okazuje, często tak właśnie decydują, co niekoniecznie spotyka się z przychylnym przyjęciem ze strony szkoły.
Oczywiście ma to swój wymiar korzystny, bo uczeń rozwija się zawodowo na pewno, natomiast w kontekście szkolnym nie.
A pamiętać należy, że uczniowie klas trzecich już w marcu rozpoczynają egzaminy. Wiosną w praktykach mieli półtoramiesięczną przerwę, teraz kolejną. Kiedy młodociani pracownicy wrócą do firm, tego zapewne nie wie nikt. Jedno jest pewne.
To jest, że tak powiem, no, ciemna strona medalu, jeśli chodzi o to wykształcenie, o dokształcenie praktyczne w danym zawodzie. Nie ulega wątpliwości, tu nie mamy się co oszukiwać, tutaj będą braki i to duże.
Tylko czy da się je nadrobić? Proces kształcenia zawodowego ucznia tzw. zawodówki powinien trwać 36 miesięcy. Ile z tego wypadnie? Czy odbije się na umiejętnościach młodych ludzi i na wynikach w nauce? To są pytania bez odpowiedzi.